Siema wszystkim, z tej strony Mati z kanału Inkoguto i dzisiaj będziemy oglądać Genzie, mój ulubiony kanał dla zoomerów. Ale zanim zaczniemy, tak na szybko chciałbym zaadresować kilka rzeczy. Pamiętacie tego kolesia, który <laughs> walił wiadro na poprzednim odcinku? Wygląda na to, że dalej pałęta się po moim kanale!
Gościu, nie czujesz, że robi się cringe'owy, może lepiej jak wrócisz na to przerwę.
O nie, nie, tym razem nie pokażę twojego niku. Zmarnowałem na ciebie zdecydowanie zbyt dużo czasu, więc teraz pokażę wam, jak w magiczny sposób pozbyć się takiej osoby z waszego kanału. Puf! Zniknął! OMG! <laughs> A jak już gadamy o komentarzach... Koguci kącik inteligencji. Teoretycznie jakbym napisał komentarz, który w bezsensowny sposób jakoś uderza w ciebie, to byłbym na początku odcinka. Czy to jest powrót kącika inteligencji koguta? Holy macaroni! W ogóle wytyfy, imagine nie być na Discordzie koguta? What? Jakby ktoś nie wiedział, ostatnio zacząłem streamować, także jeżeli jeszcze nie byliście na streamach, to serdecznie zapraszam. Wtorki, czwartki, godzina 19 streamujemy, weekendy. Jeżeli nie będę zajęty, to wtedy w południe, godzina 12, zapraszam serdecznie. I pokażę wam teraz memy, które powstały dzięki najlepszym ludziom na ziemi, czyli moim widzom.
Streamerki, kiedy dostają wspierającego. LOL, THX, anyway.
Kogut kiedy dostaje wspierającego? Zostań wspierającym już dziś! <laughs> Nikt! Inkoguto po soku z Big Maca! Mordo, masz gumę? Kto był na streamie? <laughs> Ten wie. Za po 100 tysięcy! <laughs> By the way, Zygzak McQueen, najszybsze okulary w mieście. Streamerki na Twitchu po donajcie za 10 tysięcy dolarów.
Okej, THX.
Inkoguto po 1300. What the hell, bro? Jesus! Ogarnijcie to w ogóle, jakie koty przyszły na streama. Wpłacili 1300 zł w donatach. Jeez! A czy wiedziałeś, że są specjalne rangi na Discordzie za donaty? Uuu, manipulacja! I jeszcze tak na sam koniec obejrzymy sobie epickiego miksa od LTR. Zapraszam serdecznie do LTR na kanał, zasubskrybujcie, zafollowujcie na Instagramie i napiszcie mu, że musi dokończyć ten miks z kogutem.
Całkiem epickie, no nie? Domo arigato wszystkim osobom, które przychodzą na streama, wszystkim osobom, które się angażują w ten kanał, za to, że piszecie komentarze, za to, że lajkujecie, za to, że oglądacie, za to, że robicie memy, za to, że mnie wspieracie. Mega doceniam. A teraz przechodzimy do odcinka. Tak jak już wspomniałem, będziemy oglądać film Genzie, który nazywa się Czy dziewczyny serio to robią? Oglądaliśmy to już na streamie, ale nie wszyscy na nim byli, dlatego stwierdziłem, że zrobię z tego odcinek, bo ej, darmowy content!
Dzisiaj będziemy topić głowę w błędach naszego życia.
Patrzcie, tu się...
Przypomnijcie mi, ile oni mają konkretnie lat, bo jeżeli 20-latek mówi, że miał błędy życia, to <laughs> coś poszło nie tak.
Ja myślę, że to będzie przyjemne, wiecie?
No.
Ja myślę, że to może być całkiem fajne.
To wygląda jak taka fajna chmurka.
Tak, okej, w takim razie zaczynamy.
Tak jak wcześniej słyszeliście.
W ogóle w tym momencie startuje licznik, ile razy Mortalcio wydał z siebie jakieś dźwięki. Mortalcio, wiecie czy nie, usunął absolutnie wszystkie filmy na swoim kanale, oprócz teledysków, i dołączył do projektu Genzie, który z tego co wiem jest prowadzony przez Freeza i ziomek wysłał najbardziej randomowe osoby do willi po to, żeby nagrywali dla niego filmiki. Jeżeli to nie jest geniusz filantropii, to ja nie wiem co jest.
Będziemy topić nasze głowy w błędach naszego życia codziennego.
Aż tak źle tam jest, że popełniają błędy życia codziennie? <laughs> Życie influencerów takie ciężkie. <laughs>
Cały odcinek polega na tym, że operatorzy będą nas pytać.
Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że Mortalcio chciał coś powiedzieć. <laughs>
Cały odcinek polega na tym, że operatorzy będą nas pytać.
Ja chcę, mogę coś... A nie, nieważne. Wiesz co, jednak nie, rezygnuję. <laughs> W ogóle Mortalcio to jest według mnie najciekawsza osoba z tej ekipy, ponieważ widać po nim, i on zresztą sam to mówił w swoim filmie, że jest introwertykiem, znaczy nie mówię tego bezpośrednio, jestem introwertykiem, tylko nie ma przyjaciół! Lub coś w tym stylu, z tego co pamiętam. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteś w pokoju pełnym ekstrowertyków i kompletnie nie masz nic do powiedzenia, dopóki cię ktoś czegoś nie spyta. <laughs> Dlatego zauważyłem, że praktycznie na każdym filmie, który obejrzałem, a były ich aż dwa, <laughs> Mortalcio praktycznie w ogóle się nie odzywa, chyba że ktoś mu zada jakieś pytanie.
Kto najbardziej lubi spać? I wtedy ja biorę głowę Patryka i wrzucam ją w miskę.
Oj, tu się nie zgodzę.
Licznik! Licznik, proszę licznik! Pęk! <laughs>
No wiecie, nie bądźmy miękkie pipy i się przyznawajmy do swoich błędów.
Miękkie faje.
Tak głosuję na Konfederację, a to jest feministką. <laughs>
Tak naprawdę w każdej rundzie będziemy mieli inne rzeczy w miskach. I tym razem mamy tutaj piankę do golenia.
I co kilka pytań po prostu będziemy zmieniać te kary.
Jo, czekajcie, ja to muszę lekko przyspieszyć, bo będziemy to znowu w nieskończoność oglądać.
Będzie coraz gorzej.
Licznik! Now! Mój edytor za $500 w tym momencie. <laughs>
Wiecie, co będzie jeszcze gorsze? Jak nie wbijecie na nasze Instagramy i jak nie zostawicie suba z dzwoneczkiem. To będzie
Ale nie plagować mi się w moim filmie. Jedyny prawidłowy Instagram do followowania to Instagram Koguta, także zapraszam serdecznie.
Kto miał najwięcej związków?
Okej, po kolei.
No nie!
Jak myślicie?
Ja myślę, że Hania.
Ale
I tutaj trzeba działać szybko chyba, co?
Ja... Nie, co? Bartek!
Niru.
Nie!
<laughs> Potężne efekty dźwiękowe. Przepraszam bardzo, czy Związek Radziecki też się liczy? Bo jeżeli tak, to tarana, na, na, na.
Na 100%!
Nie? Bo nie, ja związków takich stałych nie miałem.
Ile miałeś?
Ja miałem jeden.
Po pierwsze disgusting.
Czy ty always p***dolisz pół English, pół Polish?
Jestem pewna, że ta odpowiedź jakby na mnie była prawidłowa, bo chyba każdy wie po prostu w ilu związkach.
No co ja mam powiedzieć? No Hania jest hoe.
Ja właśnie nie wiem.
Mortalcio się odezwał, Mortalcio się odezwał, au.
Ja myślę, że twoja reakcja jest wystarczająca, żebyśmy stwierdzili, że byłeś w wielu związkach.
Ja nie chcę nic mówić, kompletnie nie oceniam, ale ten film jest idiotyczny. Czemu oni się karają, spekulując? Wytyfy? Ja uważam, że Mortalcio miał najwięcej związków, bo k***a tak.
Ale naprawdę się ty Mikołaj, ale zarobiste. Się rozstąpiło w ogóle Jak Mojżesz.
Jak Mojżesz.
Kto się rozstąpił? Mojżesz? <laughs> Wyobraziłem sobie, jak Mojżesz stoi przed wodą i ma zrobić te swoje łup, że woda się rozstępuje, a zamiast tego chłop robi łup i sam się rozstępuje. <laughs>
Jak myślicie, kto nigdy nie zgubił pieniędzy?
A może Hania nasza kochana?
Hania rzadko gubi rzeczy ogólnie, więc lecimy.
Zasało się.
Nawet tusz do rzęs mi tu został trochę.
Cytując Hanię.
Jak myślicie, kto najwięcej kłamie?
Wika, Wika, Wika,
Wika, Wika!
O nie, nie, czemu ja?
Co jest nie tak? Kto najwięcej kłamie? Wika, Wika, Wika. Pum! Co ja przecież nie kłamię? Zastanawiam się, jak wyglądały procesy myślowe. Ciekawe, co by było, jakby zamieniła kolejność tego, co zrobiła. Najpierw powiedziała nie kłamie, a później się ewentualnie <laughs> zastanowiła, czy wsadzić mordę w piankę do golenia.
Ale czemu ja?
Głębiej! Ja nie widzę.
Ej, ale...
Ja też! Nie no, serio, te okulary są mega ciemne. <laughs>
Nie wiem, może jeszcze na tyle mnie nie znacie, ale ja jestem osobą, która nienawidzi kłamać, więc tego po prostu nie robię, no chyba że podczas odcinka kto będzie najlepszym kłamcą.
W ogóle to pytanie jest mega kuriozalne, bo z tego co wiem, to jest nawiązanie do poprzedniego odcinka, gdzie mieli po prostu challenge, żeby jak najlepiej kłamać, ale jeżeli ktoś jest bardzo dobrym kłamcą, to nikt się nigdy nie dowie, że on kłamie, a jeżeli jest chujowym kłamcą, to nie mogą go wylosować, bo wszyscy będą wiedzieć, że nie potrafi kłamać. To jest kompletnie bez sensu!
Mati, ale ty się czepiasz!
Ej, a dawaj nie.
Okej, jak myślicie, kto jest największym łamaczem serc?
O, Bartek!
Ej, przepraszam bardzo.
Nic się nie stało.
Nikomu nie łamałem serc, znaczy nie łamałem specjalnie serc nikomu.
No wiadomo,
Specjalnie.
Nie.
Ale przyznaj, że kilka złamałeś.
No, ale to nie było specjalnie, no. Gorzej słyszę na to ucho.
Nie, nie dziwię się, naprawdę.
Jest całe zaklęcie.
Ale to się mega awkward ogląda, to jest coś takiego, jakby niektórzy w ogóle siebie nie znali i oni zadają te pytania i są trzy osoby, które się znają i jest Mortalcio i jego dziewczyna, którzy w ogóle się nie odzywają, bo nie wiedzą, co powiedzieć. <laughs> Nie, to nie może się udać. <laughs> Ale kartoni to ja szanuję za klapki normalnie. O, a, jak macie jakieś klapki, to możecie wysłać na Discordzie na hashtag klapki. Może zrobimy znowu wielki przegląd klapek. <laughs>
Ja mam tylko pytanie, dlaczego ty nie masz na sobie pianki?
Polski też nie ma.
O, odezwał się! Mortalciometer leci w górę! <laughs>
Jak myślicie, kto byłby w stanie zniszczyć czyjąś własność albo kogoś uderzyć, gdyby był na daną osobę zły?
Bartek,
Bartek, Bartek, Bartek, Bartek!
Co? Nie zgadzam się, ale proszę.
Tak!
A mi się wydaje, że Bartek.
Kwiatkiem!
Ja
Czemu mnie? Ale ty zniszczyłeś kwiatka specjalnie pod kątem.
No bo właśnie!
O, A nie, że byłem zły!
No właśnie, kompletnie bez sensu. Oni znowu bazują te pytania na spekulacjach. Wytyfy, ziomek coś zrobił dla kontentu, dosłownie dla kontentu, sami to powiedzieli i stwierdzili, że chłop chodzi wiecznie wkupiony. <laughs>
Czemu mnie? To ja zniszczyłem.
Ale wyglądasz na takiego
Tak! Nie ocenia się ludzi po wyglądzie.
Mortalcio wygląda jak ktoś, kto by rzucał padem alpejska zieleń, jak gra w League of Legends.
O, przecież to widziałem dzisiaj rano.
Wytyfy! Halo? To do ciebie. Cringe dzwoni.
Pod żadnym pozorem nie pokazuj ubikacji.
Pod żadnym pozorem nie pokazuj ubikacji. Pokazuję ubikację. Reverse psychology be like. Uuu, totalnie nie zasubskrybujecie tego kanału i nie dacie łapki w dupę. Uuu.
Kolejna runda, kolejne utrudnienie, czyli mąka.
Mąkę, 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 mąkę.
A można tak zrobić? Poczekajcie, czekajcie, że zrobię tak, że...
Kamerzysta tam stoi, kurwa, a nie na obiektyw. <laughs>
Jak myślicie, kto najbardziej chce się przypodobać innym?
Na streamach już ustaliliśmy, że dźwięki wydawane przez Mortalcia też się zaliczają do naszego Mortalciometra.
Przepraszam,
Nie, nie zgodzę się.
Bartek, chodzi o to, że po prostu bardzo ci to wychodzi, wszyscy cię lubią.
Ale nie, teraz <laughs> uzasadniacie coś. Ty, brzmi jak sytuacja z kiełbasą.
Oh my god! Ile on już punktów nazbierał, wytyfy! Wyobraźcie sobie, jak on tak cały czas musi się odzywać na każdym odcinku, który nagrywają codziennie, to w 2023 chłop zostanie mnichem i się już nigdy nie odezwie. <laughs>
Jak myślicie, kto z was byłby w stanie zasikać się w basenie?
Ja pierdzielę, jakie pytania.
Patryk, Patryk, Patryk!
Co?
Oczywiście, że tak, ktoś przecież mył włosy z żelu i farbę z ciała w basenie, więc...
No
No i co z tego? I dlatego spekulujecie, żeby się zeszczał do basenu? Wytyfy! A w ogóle mam fun fact na temat basenów. Jak sztynksi mocno chlorem, to nie wchodźcie, bo na pewno było naszczane. Chlor sztynksi, jak jest nasikany w basenie. <laughs>
Nigdy nie szczałem w tym basenie, a mogłem. I teraz się zastanowię i przemyślę to. Czego nie zrobić?
Nie no, Mortalcio jest on fire, bez kitu. <laughs>
Jak myślicie, kto z was najprędzej zostałby złapany przez policję, bo na przykład zrobiłby coś nielegalnego?
Ja myślę, że Bartek i Patryk.
Kurde, nie przemyślałam tego.
Czy za mocno uderzyłam?
Ale to było w ogóle trochę seksistowskie, bo co, bo mężczyźni mają większą szansę na to, że będą popełniać przestępstwa, bo totalnie w nich buzuje testosteron, który powoduje, że chcą robić głupie rzeczy. Wytyfy. Nie no, Dud wygląda, jakby żył w społeczeństwie. <laughs> You wouldn't get it.
Jak myślicie, kto z was mógłby prześladować byłego albo byłą w internecie?
Hania!
Hania!
<laughs> Ona totalnie nie była na to gotowa. <laughs> Normalnie będzie ciasto wysrywane. <laughs>
Bardzo mi się to nie podoba.
Jak tak teraz na nich wszystkich patrzę, to w głowie mam tylko jedną piosenkę. Wszystko totalnie by się zgadzało.
A ciekawostkę Bartka.
O, Słuchajcie, wiecie, że mąka, że tak naprawdę na mące mamy często napisane różne cyferki, że typ jakiś tam, że ma taki numerek, taki numerek.
Co powiesz o mące?
Co to w ogóle oznacza?
Że mąka ma różne typy. What? Big Brain Time! Największy umysł na ziemi! A jeżeli ty masz wielki łeb, napisz w komentarzu Big Brain!
Będę twoim hype manem ciekawostkowym.
Jak myślicie, kto z was jako pierwszy wdałby się w bójkę?
Ja myślałam, że mnie chcesz dać.
Patryk.
Ale ja myślę, że ty też
Został tam, bo... Ej, Patryk, dawaj!
Mortalcio, wyzywam cię na bitwę słowną. Będziesz musiał ze mną rozmawiać przez ponad pół godziny.
No tylko...
Z Patrykiem.
Tylko ze mną, nie! Tylko w przypadku, kiedy musiałbym kogoś obronić na przykład, albo ktoś kogoś obraził, na przykład mojego znajomego, albo dziewczyny, to wtedy bym się dał bójkę.
Sześć! Top 3 troglodyci, wytyfy. Chłopco ma geny neandertalczyka, że ktoś wyzwie jego znajomych, a chłopcy się już napierdalać. Potężny argument siły, bardzo dojrzały.
Była taka sytuacja, jak się na początku spotykałam z Patrykiem, że jechałam z pracy autobusem, no i siedziałam sobie z przodu, a z tyłu było kilka chłopaków i oni we mnie rzucali śmieciami, co nie? Nie wiem czemu, znaleźli sobie taką zabawę, żeby we mnie rzucać śmieciami. No ja napisałam do Patryka...
Czyli sobą rzucali w ciebie.
Ja napisałam do Patryka, czy przyjdzie po mnie na przystanek i on przyszedł i ja patrzę, a on wpadł w ten autobus. Kto to zrobił? Kto to zrobił?
Simp! Simp! W idealnym świecie wyglądałoby to w taki sposób, że <laughs> nikt by nie rzucał po pierwsze nikogo śmieciami, a po drugie podchodzisz do lamusów i mówisz: ja przepraszam bardzo, panowie, nie rzucajcie w moją dziewczynę śmiećmi, bo to bardzo nieładne. Jeżeli nie przestaniecie, to będę musiał powiedzieć waszym mamom i dostaniecie karę na Fortnite'a.
To musimy teraz odsypać do czegoś innego.
Klauny do wora, wór do jeziora, auuu.
Kwaśny.
No nie wiem.
Ocenia skali No nie do majonezu!
Wiesz co?
Dude, wytyfy! A tak w ogóle to gdzie jest odstęp? Jesteśmy w środku pandemii, jeszcze powinni maseczki nosić. Halo, Freeze, wytyfy, BHP?
Potem jadł.
Jak myślicie, kto z was jest największym atencjuszem?
Aaaa! Miejsce ostatnie zdecydowanie Mortalcio, on nie potrafi prosić o atencję, chyba że nagrywa swoje własne filmy. <laughs> A tak ogólnie, pytać się influencerów, kto jest największym atencjuszem, w sensie, dude, to jest dosłownie to, co influencerzy robią. Szukają atencji.
Nie, ja. Ale się patrzcie.
Ej, wygląda jak Bill. Fausti, co się tak uwzięłaś na Bartka?
Jak myślicie, kto z was całował się z osobą tej samej płci?
Wszystkie dziewczyny. Wszystkie dziewczyny.
Powiedzieć wam coś? Nigdy się nie całowałam z dziewczyną.
Co? Co?
A, widzicie spekulacje, znowu mówiłem! Idiotyczne!
Trzeba to, wiesz.
No tak. No trochę seksistowsko polecieliśmy.
No nie no.
Ja myślę, że któryś tutaj z facetów się przelizał kiedyś z kumplem.
Nie, ja miałem taką możliwość, ale nie zrobiłem.
Jak już homo z chłopakami, to tylko
Jak myślicie, kto z was został sfriendzonowany?
Kurde, chyba każdy chyba, nie?
Chyba każdy! No. Nie no, ja byłem. Ej, to byłaś!
Ale to pytanie jest mega ustawione, bo jest większa szansa na to, że dziewczyna sfriendzonuje mężczyznę, niż mężczyzna sfriendzonuje kobietę. To nie tak, że kobiety się uganiają za penisami, tylko faceci się uganiają za dzicgami. Biologia, taka piękna.
Nigdy nie mieliście właśnie takiej osoby, która wam się podobała, ale była w związku na przykład.
Mortalcio miter w***ał poza skalę.
Jak myślicie, kto z was poszedłby na więcej niż jedną randkę w ciągu jednego dnia?
O, szacunek.
To tak porządnie.
Tak miałem nawet. <laughs>
Może to jest na dwie randki jednego dnia?
Powiedz, że to nie było wtedy co ze mną.
<laughs> Jej twarz mówi wszystko.
Kto z was krzyczałby podczas strasznego filmu?
A ja? O, do oka mi wpadło i piecze. Bardzo się boję horrorów, Ania też, Fausti, ty też. I nienawidzę i Wika mnie zawsze próbuje namówić, żebym szedł na horrory, ale nigdy nie idę.
O nie,
Ostatnio byłem na 4D tylko i było strasznie.
I to jest tragedia jakaś, ja sobie teraz zajrzałem i mam idealnie czerwone w miejscach, w których miałem ten majonez. Serio, nie chcę mieć jakiejś reakcji alergicznej. Znaczy, no już mam, za późno.
Genialne! Wyobraźcie sobie, że jesteście osobami, które wymyślają te challenge i oni po prostu siedzą i takie, ty, a dawaj zrobimy tak, że ludzie będą dosłownie wciskać twarz w majonez. I wiecie, jak jest ten mem z tym kolesiem, co go wyrzucają przez okno, to on sobie siedzi takie, a co jeżeli dostaną reakcję alergiczną? I dosłownie patrzą się na niego i wyrzucają go przez okno. <laughs> Ja przepraszam, panie Frizie, ale tutaj BHP nie jest zbytnio szanowane. Powinniście mieć przynajmniej dwóch lekarzy podczas nagrywania na takie właśnie przypadki alergii lub coś w tym stylu. Ewentualnie apteczkę z adrenaliną, jakby ktoś wam tam zszedł na zawał czy coś.
Dobra, słuchajcie, większość z nas dostała reakcji alergicznych po
O kurwa.
I to takich
majonezie.
Znaczy, no wiecie, to nie tak, że podpisaliście kontrakt i dostajecie za to pieniądze, czy coś w tym stylu, także jeżeli chcecie kogoś winić, to możecie winić tylko i wyłącznie siebie. <laughs> Genialne!
To jest kara za te wszystkie rzeczy, o których były pytania dosłownie.
Nie, to jest kara za bycie Tiny Brain! Zgodziliście się na to, więc teraz nie szukaj winnych, ziomek.
Jak widzicie, za nami są śledzie. Jeżeli widzowie po prostu chcecie zobaczyć te śledzie,
Tak, widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć te śledzie, które przed chwilą dosłownie widzieliście, to dajcie łapkę w dupę. <laughs> Za mocne, za mocne. <laughs> Dobra, guys, kończymy tą clown fiestę. Zdecydowanie zbyt dużo czasu zmarnowałem na <laughs> Gen Z. Ale hej, przynajmniej było zabawnie. Co sądzę o kanale Gen Z? A jakbym był Gen Z, to pewnie by mi się spodobał. A na ten moment to trochę tak, jakbym oglądał małpy w zoo. Małpa mi challenge, małpa zrobić, małpa podpisać kontrakt. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapeczkę w dupeczkę. I to by było na tyle ode mnie. Nara, zawijam się.
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.